Kylian Mbappe wyrównuje rekord Cristiano Ronaldo, a Erling Braut Haaland ma już na swoim koncie więcej goli w Premier League od słynnego Portugalczyka. Arkadiusz Milik wraca do kadry Juventusu, ale to Janek Ziółkowski wystąpił od pierwszej minuty. Manchester City przez kilka godzin był liderem Premier League, bo Arsenal wykonał swoje zadanie. Witam Cię serdecznie, drogi widzu, jak zwykle w świecie piłki działo się bardzo dużo, ale nic się nie przejmuj. Jeśli obejrzysz ten materiał do końca, będziesz ze wszystkim na bieżąco, dlatego nie przedłużajmy, zaczynajmy. Zapraszam na kolejny odcinek Piłkarskiego Flesza. Rozpoczynamy od angielskiej Premier League, gdzie Manchester City wygrywa trzy do zera z West Hamem. Młoty nie były w stanie nawiązać rywalizacji z rozpędzającą się maszyną Pepa Guardioli. Dobra dyspozycja Phila Fodena oraz rosnąca gwiazda Ryana Cherkiego w Premier League to naprawdę bardzo pozytywne wieści dla kibiców The Citizens, ale z całą pewnością tego wieczora to Erling Braut Haaland skradł całe show. I nie mówię tutaj o tych zdjęciach, które obiegły świat po spotkaniu, kiedy to Norweg w szatni jadł sobie steka, ale nawiązuję do tego, co norweski napastnik zrobił na zielonej murawie. Najpierw wyrównał rekord Cristiano Ronaldo, strzelając sto trzeciego gola w Premier League, a następnie pobił ten rekord, zdobywając jedno trafienie więcej od słynnego Portugalczyka. Manchester City pokonuje West Ham trzy do zera. To była naprawdę potężna sobota w Premier League, bo teraz nadszedł czas na rozmowę o meczu Tottenham-Liverpool. I było to starcie, w którym naprawdę działo się wiele, ale najpierw zacznijmy od statystyk. W sześciu meczach, od kiedy Arne Slot zdecydował się odstawić Mo Salaha, drużyna The Reds zdobyła cztery zwycięstwa oraz dwa remisy, czyli jest niepokonana. Być może był to bardzo dobry krok ze strony Arne Slota, ale już chyba wydaje się, że sprawa została zażegnana i zapomniana. Dlatego teraz przejdźmy do trzydziestej drugiej minuty spotkania, kiedy to Xavi Simons nieco ułatwił rywalizację Liverpoolowi, a mianowicie w bezpardonowy sposób zaatakował Virgila van Dijk'a, za co ujrzał jak najbardziej zasłużoną czerwoną kartkę. Gola dla Liverpoolu strzelił Aleksander Isak, natomiast przy tym trafieniu nabawił się kontuzji i chyba będzie to poważna kontuzja kostki. Drugie trafienie dorzucił Hugo Ekitike, który jest w doskonałej dyspozycji. Liverpool pokonuje Tottenham, grając ponad sześćdziesiąt minut w przewadze dwa do jednego. Ostatnim meczem sobotnich zmagań w Premier League było starcie Evertonu z Arsenalem i przypadło ono w szóstą rocznicę, od kiedy Mikel Arteta jest szkoleniowcem The Gunners. Mikel Arteta stracił pierwsze miejsce wraz ze swoją drużyną po raz pierwszy od czwartego października. Był to naprawdę moment, w którym Manchester City dosłownie przez kilka godzin był na prowadzeniu w tabeli angielskiej Premier League. Arsenal strzela gola po rzucie karnym, którego co ciekawe wykonywał Viktor Gyökeres. W tym samym momencie po raz pierwszy od bardzo dawna, czyli od dwóch lat, mieliśmy na boisku zarówno Bukayo Saka, jak i Martina Odegaarda i żaden z nich nie podszedł do jedenastki. Oczywiście Viktor Gyökeres potrzebował przełamania, bo jak mi pamięć nie myli, to w pięciu ostatnich spotkaniach w Premier League nie zdołał strzelić gola. Oczywiście miało to również związek z kontuzją i jego absencją. Natomiast do tej jedenastki podszedł w pewny sposób. W tym spotkaniu nie zabrakło również kontrowersji. Dla mnie ta sytuacja, w którą właśnie zamieszany był Viktor Gyökeres, czyli napastnik Arsenalu, kiedy został popchnięty w polu karnym, powinna być zakwalifikowana jako rzut karny. Jest to ewidentne popchnięcie piłkarza Arsenalu i w bardzo niebezpiecznym miejscu mogło dojść do zderzenia właśnie Viktora Gyökeresa ze słupkiem, bo przecież to wszystko działo się bardzo blisko bramki. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem również w tej sytuacji podyktowalibyście rzut karny, bo ja uważam, że tak.
Przenosimy się teraz do Hiszpanii, gdzie Real Madryt mierzył się z Sevillą. Królewscy pokonują dwa do zera podopiecznych Matiasa Almeidy. Natomiast był to mecz, w którym mnóstwo błędów sędziowskich popełnił Munoz Ruiz. Arbiter tego spotkania był naprawdę głównym bohaterem, a w zasadzie to chyba antybohaterem tego meczu. Ale zanim przejdziemy do sytuacji związanych z kontrowersjami, zajmijmy się Kylianem Mbappé Lottin. Kylian Mbappe wyrównuje rekord Cristiano Ronaldo z dwa tysiące trzynastego roku. Strzelił pięćdziesiątego dziewiątego gola w tym roku kalendarzowym, czyli dokładnie tyle samo, co Portugalczyk, kiedy reprezentował barwy Realu Madryt w dwa tysiące trzynastym roku. Francuski napastnik postanowił tego gola celebrować właśnie cieszynką Cristiano Ronaldo. Kylian Mbappe to w zasadzie cała ofensywa Realu Madryt. Można by powiedzieć, że to był bardzo otwarty mecz, w którym naprawdę działo się dużo do momentu, kiedy z boiska nie wyleciał Marcao, a w zasadzie to powinien wylecieć zdecydowanie wcześniej i teraz przechodzimy do kontrowersji. Arbiter tego spotkania popełnił trzy kluczowe błędy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o interpretację faulu Marcao na Rodrigo, dla mnie jest to bestialski atak w nogi Rodrigo i powinien Marcao za to zagranie ujrzeć czerwoną kartkę. Przechodząc do drugiego momentu, który był krytyczny w tym spotkaniu, to zagranie Marcao w polu karnym. I powiem Wam szczerze, że kiedy opublikowałem krótki film na temat kontrowersji Realu Madryt, wielu z Was pisało, że w tej sytuacji nie powinno być rzutu karnego. To może trochę rozwinę, co mam na myśli. Oczywiście to uderzenie Marcao w Rodrigo jest delikatne, natomiast mi chodzi o coś innego. W mojej opinii w tej sytuacji powinien być odgwizdany rzut karny, ale nawet w zasadzie bardziej za to, że traktuję to jako faul taktyczny. Zobaczcie, że Marcao wykonuje to uderzenie w Rodrigo z opóźnieniem. Ma to na celu wyprowadzenie go z równowagi, kiedy jest w dogodnej sytuacji do tego, aby kontynuować tę akcję. Natomiast zdecydując się na takie zachowanie, musi brać ryzyko, że może być odgwizdany rzut karny. Dla mnie jest to jedenastka i przyznam szczerze, że oczywiście jest to delikatny rzut karny, natomiast jest to rzut karny wykonany z premedytacją, bo Rodrigo mija Marcao, a ten widząc, że nie jest w stanie już nic zrobić, chwyta się ostatniej deski ratunku, czyli próbuje wyprowadzić atakującego z równowagi. Rodrigo upada w sposób teatralny, jak najbardziej się z Wami zgadzam, natomiast ma do tego pełne prawo, bo Marcao go uderzył. Dla mnie jest to jedenastka, ale sekcję komentarzy zostawiam Wam. Napiszcie, czy Waszym zdaniem podyktowalibyście właśnie w tej konkretnej sytuacji, kiedy Marcao faulował Rodrigo, rzut karny dla Realu Madryt, a my już przechodzimy do ostatniej kontrowersyjnej sytuacji, która tym razem dotyczy Rodrigo. Ale również oczywiście dotyczy Rodrigo w starciu z Marcao. Wszystkie kontrowersyjne sytuacje albo dotyczyły Rodrigo i Marcao, albo Marcao, bo to przecież Marcao finalnie wyleciał z boiska, kiedy ujrzał drugą żółtą kartkę za faul na Judzie Bellinghamie. Ale teraz wróćmy do zagrania Rodrigo. Dla mnie Rodrigo powinien wylecieć z boiska. Za to zagranie, za atak w okolicy Achillesa powinien ujrzeć drugą żółtą kartkę, a w konsekwencji czerwoną i nie obserwowalibyśmy go już dłużej na boisku. Był to dobry mecz w wykonaniu Rodrigo, bo jeżeli chodzi o Brazylijczyka, to naprawdę stwarzał on duże zagrożenie. Natomiast w tej konkretnej sytuacji, w mojej opinii, arbiter również popełnił błąd i Rodrigo powinien wylecieć z boiska. A jeżeli chodzi o mecz F C Barcelony, to teraz przenosimy się do nieco innych okoliczności.
Witam bardzo serdecznie z warszawskiego studia Eleven Sports, gdzie miałem przyjemność pracować przy meczu Villarreal F C Barcelona. Pierwotnie to starcie miało odbyć się w Miami, natomiast finalnie miało ono miejsce na La Ceramica w Villarrealu. Barca wygrywa dwa do zera, ale czerwoną kartkę już w pierwszej połowie spotkania ujrzał Renato Veiga za ten bestialski faul na Laminie Yamalu. Tak samo powinno mieć to miejsce we wczorajszym meczu Realu Madryt, kiedy Marcao faulował Rodrygo. Tym razem arbiter naprawdę stanął na wysokości zadania i F C Barcelona grała w przewadze. Gole dla Barcelony strzelali najlepsi piłkarze tego zespołu w tym spotkaniu, czyli Rafinha oraz Lamine Yamal. Rafinha zdobył bramkę z rzutu karnego, a Lamine Yamal w futsalowym stylu z dużego palca strzelił na dwa do zera. I teraz jest moment, abyście napisali w komentarzu, jak u was mówiło się na tego rodzaju zagranie. Czy to strzał z Kazika z dużego palca, czy po prostu szuba. Sekcja komentarzy należy do was. Napiszcie, jak nazywacie ten rodzaj zagrania, a my teraz porozmawiajmy o prawdziwym bohaterze tej rywalizacji. A był nim Joan Garcia. Pięć udanych interwencji, obroniony co najmniej jeden klarowny gol w wykonaniu Villarrealu. To naprawdę jest niesamowite wzmocnienie F C Barcelony. Joan Garcia po raz kolejny był jednym z najlepszych zawodników F C Barcelony. Z kronikarskiego obowiązku Robert Lewandowski w tym spotkaniu pojawił się z ławki rezerwowych, ale był to anonimowy występ, zresztą tak samo jak i Ferrana Torresa. Barca pokonuje Villarreal dwa do zera nie w Miami, a właśnie na La Ceramica. Wielki hit włoskiej Serie A to starcie Juventusu z Romą. Juventus był naprawdę na dużym musiku i musiał to spotkanie wygrać. Do kadry meczowej po pięciuset siedemdziesięciu czterech dniach powrócił Arkadiusz Milik. To ponad półtora roku. Arkadiusz Milik ostatni raz rozegrał mecz w barwach Juventusu dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tym razem zasiadł tylko na ławce rezerwowych. Najważniejsze, że Arek Milik już trenuje i być może niebawem zobaczymy go na boiskach włoskiej Serie A, no bo przecież kontuzjowany jest Duszan Vlahović. Ale jeżeli chodzi o Milika, to spędził on cały mecz na ławce rezerwowych, ale w podstawowym składzie Romy, czyli jego przeciwników, wystąpił Jan Ziółkowski. Iwon Ndicka wyjechał na Puchar Narodów Afryki, a Janek Ziółkowski po raz kolejny dostał swoją szansę. Według wielu ekspertów jest to najlepszy mecz w wykonaniu Jana Ziółkowskiego. Wiele razy musiał ścigać się z Opendą, wiele razy wykonywał ślizgi, ale na pewno nie możemy powiedzieć, że miał udział przy straconych golach przez Romę, bo to Roma na początku tego meczu była stroną dominującą, ale z biegiem tego spotkania Juve wzięło sprawy w swoje ręce i finalnie wygrywa dwa do jednego z Romą w wielkim hicie włoskiej Serie A. Zerknijmy teraz, jak wiodło się Polakom w niemieckiej Bundeslidze. Kuba Kamiński niestety przegrywa z Unionem, kiedy jego drużyna musiała grać w osłabieniu po czerwonej kartce dla jednego z piłkarzy. Kuba Kamiński w tym spotkaniu w pierwszej połowie występował nieco wyżej, był bardzo aktywnym piłkarzem, natomiast w drugiej połowie plan Łukasza Kwaśnioka zakładał, aby Kolonia grała nieco niżej, oddała trochę pola Unionowi i liczyła na kontrataki. Przytrafiła im się czerwona kartka i finalnie przegrywają jeden do zera i na pewno niepokojące z perspektywy Kolonii jest to, że w ostatnich sześciu meczach zdobyli tylko dwa oczka.
W szalonym spotkaniu brał udział Kamil Grabara. Jego Wolfsburg przegrywa trzy do czterech z Freiburgiem. Natomiast jeżeli chodzi o postawę polskiego golkipera, to z całą pewnością nie możemy powiedzieć, że był najlepszym zawodnikiem tego spotkania, ale też nie zawinił przy traconych golach. Niewiele mógł zrobić, jeżeli chodzi o interwencję, natomiast Wolfsburg po raz kolejny traci bardzo dużo goli i jest to niepokojące z perspektywy polskiego bramkarza, no bo przecież baraże już w marcu, a Kamil Grabara musi łapać odpowiednią formę. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie, jeśli obejrzałeś ten materiał do końca. Będzie mi bardzo miło, jak zostawisz kciuk w górę, napiszesz komentarz oraz podbijesz ten film dla zasięgu. Dzięki, cześć, do następnego.